Wymiana zbiornika prawdopodobnie będzie w trzecim odcinku, ale, ale w drugim już możecie sobie zobaczyć go.
Tak.
Na pewno nie macie nic przeciwko temu.
Pyk! O kurde, szefowe ja.
O kurde, ja pitole, poszła rysa, człowieniu.
Ja pierdolę. <laughs>
Witajcie na naszym kanale. Drugi odcineczek z serii Kamila Auta, jak on tam sobie naprawia. Słuchajcie, przyszedł zbiornik. Kamil idzie właśnie teraz go rozciąć, zobaczyć opakowanko.
Jest zbiorniczek, ale nie wiem, czy tym się będę zajmował w drugim odcinku.
No tak, ale możemy to pokazać, nie?
No tak, oczywiście, że tak.
Tak, także tak. No, bo Kamil ma inny plan. Także to, to y, wymiana zbiornika prawdopodobnie będzie w trzecim odcinku, ale, ale w drugim już możecie sobie zobaczyć go.
Tak.
Na pewno nie macie nic przeciwko temu.
Pyk! O kurde, szefowe ja.
O kurde, ja pitole, poszła rysa, człowieniu.
Ja pierdolę. <laughs>
Wiesz, bo żebyś miał później też opakowanie do wysłania chłopakom, nie?
No tak.
Także tu może, o, ciach. Cyk, fuch, człowieniu, cyk, fuch. Jedziemy i tutaj. O.
Podobno jest jakiejś pierwszej klasy zbiornik, bo tylko, bo tylko w dwóch miejscach naprawiany.
O kurde, czuć, czuć, czuć farbę.
No dobra, ja bym tam już więcej tam nie tego.
No to tylko tyle pokażemy. Tutaj wszystko tak porobione, no wygląda ładnie.
A ciekawe jak tam, czy będzie dużo płukań. A, nie mam lampki.
Nie masz lampki? Ja mam lampkę, wiesz? A, bo dobra, bo to jest... <laughs> Okej, tam jest, tu, tu są dziury, nie?
Aha.
Nie, zaklejona? Dobra, to weź tam odklej może, żeby ci jakaś mysz tam nie weszła, nie?
No, tutaj tak tego.
Zobacz sobie. Eee, no powiem ci, że ładnie to wygląda. Zobaczcie sobie.
Nie, no ładnie.
Tak to wygląda. Ładnie, o tam widać coś lutowane, nie?
Tak, właśnie nie wiem, czy to tak fabrycznie, czy nie.
Ja też nie wiem. Chodź jeszcze tu zajrzymy. Poświeć. Nie, no powiem ci klasa.
Mm.
Klasa.
Dobra.
No co? No ładnie, no. Dobra, to powiedz, co planujesz robić w tym odcinku.
W tym odcinku? No...
Zrobię sobie przewody wspomagania ze zbiorniczkiem, sobie wymienię i umyję ten właśnie wyciek, co jest od spodu na tej misce, co tam na tym filmiku pierwszym przy sprawdzeniu auta, on tak zaciekał po tej misce i tak się trochę łączył z bagnetem. Ja to właśnie teraz wyciek ze wspomagania zlikwiduję, umyję tę miskę od spodu i będę obserwował, czy z tego bagnetu zacieka, czy, czy nie. O, tak.
No dobra. No dobra, słuchajcie, bądźcie z nami, tak? No i proszę bardzo, Kamil przyjechał dzisiaj swoim autem do warsztatu, bo będzie coś robić po południu. Ale w międzyczasie też coś sprawdzi.
Tak.
Zaraz wam opowie, co ostatnio robił, a, a czego nie nagraliśmy.
Tak, tak. Robiłem, wymieniałem wentylator klimatyzacji, ale dalej nie działa klima.
Znaczy klima działa, tylko
Znaczy co, no ten wentylator nie działa. No i ten wentylator nie działa. Jest zasilanie, jest masa. Na trzecim pinie nie ma nic, a przejście z kostki tutaj do gniazda przekaźnika na tym przewodzie jest. Także przekaźnik kosztuje dwadzieścia jeden złotych, także yy, także tak.
wymieniłeś i zobaczymy, czy działa. Odpalaj. Klima włączona.
Tak.
Słych, słychać, kompresor się włączył. Hmm. Otwórz maskę, zaraz coś zobaczymy jeszcze. W każdym razie tamten, tamten wentylator i tak był do wymiany, więc to też nie jest jakiś problem.
No tak.
Zaraz zobaczymy, bo tu jeszcze jest Kamil. Czujnik, nie?
No.
I ja zaraz pójdę po próbówkę i coś zobaczymy, wiesz?
Dobra.
Zrobiliśmy jakąś szybką diagnostykę na próbówkach i po prostu przekaźnik się nie włącza. Jak włączymy przekaźnik, to jakiś tu sygnał na chwilę pójdzie i kicha, nie?
Mm.
Też nie sądzę, żeby nowy ten był zepsuty. Yy, no i co? Będzie trzeba chyba z Mietkiem pogadać.
Chyba do fachowca. Na razie to niech ogarnie żuka.
Tak jest. <laughs> Idzie zima, także to możesz sobie zostawić na później. Chyba że będzie chciał to zrobić Krzysztof. Yy, no, można też do pana Jacka, ale nie wiem, czy cię stać.
Zaraz, nie wiem, bo tu jakieś moduły zaraz.
<laughs>
zaraz. <laughs> Pójdą.
No dobra, spoko. Albo sam sobie popatrzysz w internetach i sam może popatrzysz, nie?
No coś się pomyśli. Coś się pomyśli. No.
Może być też wina, a wiesz, że tych, ja nie wiem, czy tu w ogóle masz E W S. Może być tak,
Nie, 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 wykodowany jest.
bo ja mam, yy, jak coś, to mam sterowniki do takiego auta.
No dobrze.
Może jest wina sterownika silnika. To sobie później zerknij, bo ja mam, na serio. I mam takie bez...
Znaczy, no z tego co wiem, to jest wykodowany, bo nawet mam chyba gdzieś na to jakieś te yy, faktury.
A, no dobra, chyba że coś jest właśnie tam ze sterownikiem. No dobra, temat zostawiamy. Yy, w każdym razie dzisiaj po robocie jedziesz z tematem yy, przewodów.
Tak, tak.
O tych tutaj przewodów, słuchajcie, jest taki, o, także tak.
Siemanko. Jesteśmy przy siódemie. Czyli tak, dzisiaj robię tutaj te przewody. Zobaczcie sobie, jeden wygląda tak. Jestem cały przypocony. A drugi... A drugi idzie tu, o, widzicie? Stoi kropla. Także to... On jest cały tutaj taki, o, pyk. Także to wymieniam. I widzicie? Tutaj tak zacieka, zacieka po tej misce. I tu jest... Oj, tu jest kolejny. Ale to chyba jest niezależny wyciek. O tu z bagnetu. No, chyba tak. No ale dobra. Wymieniam to, umyję tutaj. I przy okazji... Przy okazji wymienię sobie filtry kabinowe. Mam tutaj. Tutaj w ogóle jest dużo jeszcze gratów. Takich innych. O. To są przewody. Pyk. Tutaj mam filterki kabinowe. Gdzieś tu jeszcze powinny być o-ringi. O. Takie dwa o-ringi. Pyk. Dobra, czyli to jest. No dobra, zacznę od tych od tutaj filterków. To jest w sumie prosty temat. O, są tu w bagażniczku. Patrzcie, gwiazdeczka. Znaczy w bagażniku, co ja mówię? W masce. Pyk. O, i cyk. Jest jeden. Myślałem szczerze, że będzie gorzej. No ale no. Podlegają wymianie. No i co? O, poczekajcie chwilę. Trzyma, trzyma. Na szczęście grzechoteczka jest klasa. O. Dobra, puściło.
Płynu, mimo to, że był ten wyciek, yy, był maksymalny stan, także, yy, także było na bieżąco kontrolowane. Także jest to fajny plus. Odpuszczam też koreczek. Pyk. No niech sobie spływa. Ja się biorę tutaj za odkręcanie. Zazwyczaj to dosyć mocno siedzi. Także zobaczymy, jak to będzie. No i słuchajcie, poszło nawet bez jakichś tam większych problemów. Tu jakiś, kurde, jakiś taki kleik. Ciekawe, co tu tutaj skapnęło. Widziałem już to wcześniej. Nie wiem, od czego to mogło być. Dobra, śrubeczkę mamy. O ty. Jest. I co? Out. O. Oliwka sobie leci. O. I tu są, na tych przewodach są właśnie te o-ringi małe, które tam są. Zostały tu w środku. A zaraz je wyjmę. I tyle. Mam tutaj już podokręcane wszystko. Od spodu też. Tutaj też. Także zostało mi tutaj po prostu umyć te zaległe wycieki, stare w sensie. Zalać płyn, odpalam, sprawdzam, czy wszystko gra. Generalnie ja to robię tak, że odkręcam przewody o, po jednym końcu, a tutaj zostawiam i wyciągam je razem ze zbiorniczkiem i potem według tego zbiorniczka na nowym sobie już ustawiam wstępnie i pakuję tak całość, pyk. Jakieś ewentualnie korekty robię i tyle. Także tak, ja sobie wymywam i zalewam wszystko. No i co, tu mamy zalany, ale trzeba by odpalić, niech pociągnie sobie wszystkiego. Zobaczymy. O, ile wciągnął.
No może mi wystarczy na styk płynu. No i dobra, płynu już uzupełniłem, pokręciłem kierownicą. Jest gitara, tu jest gitara. Już wiem skąd ten klej. Tutaj coś było podklejane i musiało tam kapnąć. A i tak jest luźno. Dobra. Patrzę na dół. No co, no gitarka. No i dobra. No i dobra. Tak naprawdę na dzisiaj to tyle. Powoli do przodu. Zawsze coś. Myślę, że najbliższe prace to już będzie zbiornik paliwa. Eee... Chociaż, chociaż może nie najbliższe, bo zbiornik paliwa się szykuje na weekend na to. Eee, z tego względu, no, że to będzie trochę więcej roboty, także wolę to sobie w weekend robić niż po pracy. A zostało mi tak naprawdę po pracy do ogarnięcia o, pokrywy zaworów. Jedna i druga strona. Także nie wiem, zobaczę jak będę miał yy, chęci, czy sobie zrobię raz jedną pokrywę, drugiego dnia drugą pokrywę, czy za jednym zamachem wszystkie obie pokrywy, to sobie zobaczę. Patrzę, co ja tu jeszcze mam. No tak, tu mam tylko to w sumie. Także takie mam części. Yy... I co? Jutro jadę na, do urzędu przerejestrować samochód. Także możecie mi życzyć, życzyć powodzenia, bo mam złe wspomnienia z urzędami. Nie lubię bardzo chodzić do urzędów. Yy, bardzo mnie to wkurza i mam w ogóle wrażenie, że im bardziej przychodzicie do urzędu pokojowo nastawieni, tak z dobrym humorem, łagodnie, tym bardziej dostajecie za to w dupę. Do urzędu to trzeba pójść od razu, kawa na ławę, yy, krzykiem najlepiej i najlepiej no jeszcze tak robić, to wtedy cię szanują <laughs> i w ogóle masz jakieś poważanie, bo jak chcesz coś załatwić na spokojnie, to mają cię w dupie. Oczywiście to na pewno zale- <laughs> zależy w jakim urzędzie, no wiadomo. Takie teraz uogólnienie moje, ale dobra. Eee, także tak, życzcie mi powodzenia i tyle. <laughs> Do zobaczenia.
No dzień dobry z rana, jak tam poszło, y, poszła rejestracja?
No udało się. Muszę powiedzieć, że Bardzo sprawnie i szybko, także polecam urząd Wydziału Komunikacji na Kłopotowskiego w Warszawie. Wszystkie moje złe doświadczenia z urzędami zostały rozwiane i teraz już wszystko super. Tak.
Znaczy ja powiem tak, ja słyszałem, jak rozmawiałeś z wydziałem na Mokotowie.
O Jezu, nawet mi nic nie mów tam.
I dlatego <laughs> Kamil...
Nie no, tragedia, no. Tam to wiesz, wypełniasz wniosek, czegoś nie zaznaczysz na przykład, bo chcesz się dowiedzieć, nie? On czyta, nie, nie, niewypełniony wniosek dalej, nie? Następny. I wiesz, i, i tak to tam się odbywa, a w kolejce czekasz, powiem tak, yy, o, o ósmej to przed urzędem jest kolejka, nie wiem, yy, z dwudziestu osób, z dwudziestu osób, a jak kiedyś byłem o tym, jakoś przed dwunastą tam pojechałem, to już nie wydawali numerków, także tak, a tutaj tak, wchodzę, biorę numerek, już od razu widzę, że nie ma ludzi, nie? Biorę numerek, zaczynam sobie wypełniać wniosek, wypełniłem, nawet nie zdążyłem jeszcze usiąść czy coś, jeszcze wszystko miałem na stole i już moja kolej była, nie? Także no generalnie super. Generalnie super, także polecam ten urząd. No i co, tak to tak, no tankowałem sobie jeszcze gaz dzisiaj i tankuję, już zapłaciłem, przychodzę do auta i gościu jakimś takim, to nie była chyba G-klasa, ale jakiś taki S U V Mercedesa. Gościu tankował i ten, i się pyta, cztery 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 silnik? Ja mówię, nie, cztery zero M sześćdziesiąt. No. I, i tyle, wsiadłem, pojechałem.
To masz wspólne de- y, dyskusje teraz, wiesz, z posiadaczami dużych, dużych pojemności, nie?
Tak. Tak, no zgadza się. No ale on tankował benzynę, no.
No tak, dobra, dobra.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Zapraszamy do oglądania kolejnych, które będą niebawem.
Tak. A, jeszcze w tym odcinku jeden temat możemy zrobić, bo yy, poszukalibyśmy piór wycieraczek, co? Bo tych to jak użyję, to jest gorzej niż przed użyciem.
No dobra. No dobra, tam pił nie będziesz pokazywał, jak pióra wy, wymieniasz, ale jeszcze dojdą pióra, żeby, że, że jeszcze takie rzeczy doszły i ten.
No nie, ale trzeba pokazywać, że takie rzeczy się robi, nie?
No dobra, to co? Pamiętajcie o lajkach, subach, komentarzach, a tymczasem wszystkiego dobrego życzymy wam.